Dzień dobry, tu ja mówię. Jak się paniom podoba kolor mojej koszulki, dla mnie to jest coś z gatunku kolorów nieheteronormatywnych, ale nie będę się wypowiadał. Pozostawiam tą zagadkę, a raczej nie zagadkę, bo wy panie jesteście ekspertami od kolorów, także chętnie wysłucham, o co chodzi, bo ja nie wiem, o co chodzi. Natomiast panowie zajmują się teraz, proszę państwa, tysiącem mil podmorskiej żeglugi, czyli łupiną wykonaną z jakiegoś plastiku, do której wsiadło trzech bodajże ludzi, którzy nie mają co robić z pieniędzmi i postanowili przyjrzeć się cmentarzysku 1500 osób, które zginęły w Titaniku, na Titaniku. Proszę Państwa, to jest taki obraz dla mnie, oczywiście to jest moja ocena, obraz ludzi, którzy mają przeświadczenie, że non-stop trzymają Pana Boga za pięty. To znaczy ten rodzaj ekscentrycznych miliarderów, którym się wydaje, że wszystko mogą i wszystko, bo być może to się bierze stąd, że przez całe życie zdobywali te szczyty w sposób zupełnie bezkarny, łatwo im to szło. Nierzadko jest to podróż po trupach. No i nagle dochodzą do wniosku, że można przekroczyć zupełnie bez żadnych konsekwencji kolejną granicę, chociaż mnóstwo ludzi dookoła się pukało w czoło, łącznie z jednym z inżynierów, który był zaangażowany w ten projekt i uciekł, ponieważ szef całej tej firmy mówił, że on nie będzie dyskutował z marudnymi 50-latkami takimi jak ja, bo to są mało inspirujący ludzie i dlatego zatrudnia różnych ludzi z kolorową osobowością, którzy pozwalają zbudować właśnie taki projekt jak ten Titan, czy jak on się tam wabi. Proszę Państwa, co to ma wspólnego z tym, no nie wiem, czy on jest szokujący, dla mnie nie, tytułem dzisiejszego odcinka. Otóż mamy kolejne postępowanie, które w pierwszej instancji przegrał Jerzy Owsiak. To w przypadku umorzenia sprawy ciężko mówić o przegraniu, bo umorzenie to umorzenie. To jest taki stan, w którym praktycznie żadna ze stron nie wygrywa, no ale mamy do czynienia z oceną tego umorzenia i ona jest jednoznaczna zarówno w wykonaniu Jerzego Owsiaka, jak i mediów dotąd sprzyjających i nadal sprzyjających Owsiakowi, bo o porażce mówi i Onet, i Gazeta Wyborcza, i Wirtualna Polska, i parę innych jeszcze portali. Jerzy Owsiak tym razem przegrał z, jak sam mówi, z Baśką Pielą.
To już jest drugi proces, który Baśka Piela wygrała z Owsiakiem. Pierwszy to jest proces cywilny, gdzie pozwała go za porównania do nazizmu, do antysemityzmu i innych głupot, jakie wygadywał na jej temat. Te oba wyroki są na razie wyrokami pierwszej instancji. Zobaczymy, jak to się zakończy, no ale w przypadku wyroku cywilnego Owsiak już złożył apelację i ileś tam miesięcy kompletnie nic się nie dzieje, co niestety jest normą w warszawskich sądach. Natomiast w sprawie karnej zapowiedział, że apelacji nie będzie składał, przynajmniej tak to wynikało z jego oświadczenia, chociaż ta sprawa tak naprawdę nie dotyczy jego, bo oskarżycielem w tej sprawie była Fundacja WOŚP, a on występował tylko jako główny świadek. Proszę Państwa, był rok 2013 i tutaj powoli zmierzamy do tego, co ma Titan wspólnego z Owsiakiem. Ta podróż raczej tym Titanem, jeśli to podróżą można nazwać. Był rok 2013, kiedy Jerzy Owsiak poszedł z aktem oskarżenia razem z Fundacją WOŚP do sądu i był to akt oskarżenia złożony przeciwko mnie. Wcześniej odbyło się takie spotkanie blogerów w Gdańsku i na tym spotkaniu Owsiak krzyczał w moją stronę: jest taki blogier, bo to jest jego dykcja, jego wykształcenie, jego sposób mówienia. Jest taki blogier, który się nazywa Matka Kurka i on pisał o nas złe rzeczy, czynił zło i tu się tak nakręcał emocjonalnie. No to my mówimy wtedy stop, idziemy do sądu. A no to wtedy ten blogier krzyczy, że sądy to są ustawione i że będą wydawać wyroki pode mnie i ja już mam w D, czyli to są słowa, które ja rzekomo miałem mówić, nigdy czegoś takiego nie powiedziałem. No i konkluzja z tego wywodu była taka. To my mówimy matce kurce, my mamy tą odwagę, my mamy tą siłę powiedzieć matce kurce: pier się, będziesz miał w D. No i przyszło postępowanie, proszę Państwa, które zakończyło się w 2014 roku nieprawomocnym wyrokiem, a bodajże w roku 2015 prawomocnym wyrokiem. W czasie takiego postępowania Jerzy Owsiak, przyłapany na serii kłamstw, Wyższy Sąd ocenił jego zeznania za niewiarygodne, uznał jego zeznania za niewiarygodne, podobnie zresztą jak księgowej i rzecznika WOŚP Dobiesa. W trakcie tego postępowania dochodziło do takich kuriozalnych sytuacji, że Owsiak przyłapany na kłamstwach Twierdził, że nie pamięta, czy jest prezesem Złotego Melona, spółki powiązanej z Fundacją WOŚP. Ten proces udowodnił również, że rodzinne interesy żony Jerzego Owsiaka były ściśle, ściśle powiązane poprzez WOŚP i spółkę Złoty Melon. W tym biznesie uczestniczył i nadal uczestniczy zresztą niejaki Jacek Stechera, do niedawna partner życiowy córki Jerzego Owsiaka, ojciec jej dziecka, wnuczki Owsiaka z firm Tabasco i Boskata. I te wszystkie rzeczy zostały przed sądem procesowo udowodnione. A na przestrzeni tych już 10 lat Jerzy Owsiak, który miał zupełnie czystą kartotekę sądową, usłyszał kilka wyroków. Usłyszał wyrok w związku z znieważeniem i zniesławieniem mojej nieskromnej osoby, w związku z naruszeniem dóbr osobistych mojej osoby. Usłyszał wyrok karny o znieważenie Krystyny Pawłowicz i otrzymał również wyrok cywilny, w którym sąd uznał, że naruszył dobra osobiste Krystyny Pawłowicz, plus te wyroki, które przywołałem w pojedynkach sądowych z Barbarą Pielą. Do tego, proszę Państwa, wyrok za używanie słów wulgarnych w przestrzeni publicznej, no i jakieś 17 wyroków Naczelnego Sądu Administracyjnego i Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Między innymi wyroki to dotyczą kar nałożonych na Fundację WOŚP za to, że nie realizuje prawa, nie realizuje, łamie zasadę o dostępie do informacji publicznej. Jeden z tych wyroków głosi, że na tych konkursach ofert, bo to nawet nie są przetargi, które organizowane przez WOŚP, WOŚP twierdziła, że nie sporządziła żadnych protokołów, a nagrania z tych konkursów jej zniknęły, zagubiły się gdzieś, dlatego nie może udzielić informacji publicznej. Mówimy, proszę Państwa, o wielomilionowych, no nie, jeszcze raz powtórzę, nie przetargach, a konkursach ofert, czyli o uproszczonej procedurze. Gdyby jakikolwiek polityk to zrobił, no to proszę Państwa, wiecie, co by z tym było. I tak się zakończyły buńczuczne wymachanie piąstkami przez Jerzego Owsiaka. I tak się zakończyła, mam wrażenie, że się nie zakończyła jeszcze jego przygoda z sądem, bo w tej chwili jestem też w konflikcie prawnym z Jerzym Owsiakiem. Sprawa już się kończy, przepraszam, toczy od 2019 roku, czyli już 4 lata i myślę, że jeszcze z rok się potoczy.
Także proszę Państwa, każdy człowiek, któremu się wydaje, że trzyma Pana Boga za pięty i może robić wszystko, i może gardzić maluczkimi i pokazywać swoją wyższość na każdym kroku, no to proszę Państwa, wcześniej czy później wsiądzie do takiego Titana, który idzie na dno, który idzie coraz bardziej na dno. No i są też tacy, którzy nie wypływają. Ja, broń Boże, tutaj tą metaforą nie chcę zbudować czegoś, co zaraz Owsiak czy niezbyt rozsądni ludzie będą nazywali groźbami karalnymi czy życzenia jakiegoś nieszczęścia. Ja mówię w sensie metaforycznym. Jeśli stoi na szczycie i uważa się za pół Boga, to jeden głupi ruch może sprawić, że spadamy na same dno i z tego dna już będzie bardzo ciężko wypłynąć. Proszę Państwa, Jerzy Owsiak jeszcze nie jest na takim etapie. Każdy inny człowiek, każda inna osoba publiczna na jego miejscu, no byłaby już pogrzebana. No jak Państwo doskonale wiecie, grono fanatycznych wyznawców Owsiaka jest tak mocne, tak rozległe, że on ciągle zachowuje się tak jak teflonowa patelnia, czyli większość rzeczy po nim spływa. No poza tym, że sam płacze coraz mocniej i coraz głośniej na tym, jaki los go spotyka, a na ten los w pełni zasłużył, bo sposób, w jakim on traktuje swoich przeciwników, swoich oponentów, to jest, proszę Państwa, szczucie, żeby nie powiedzieć gnojenie, a nawet trzeba powiedzieć, że to jest gnojenie i to dosłownie. To później jak zachowują się jego fanatyczni wyznawcy, to jest jeszcze odrębna kategoria kryminału. Ja przez to przechodziłem i jestem chyba po 4 czy 5, a może nawet więcej wokandach z przeciwnikami Owsiaka, którzy opluwali mnie, próbowali zastraszyć, oblewali śmierdzącymi substancjami tą chałupę, którą Państwo widzicie, samochód, który widzicie. Na końcu jeden kozak nawet oblał elewację jakąś farbą drukarską. Tak się żyje, proszę Państwa, jeśli się nadepnie nietykalnym na odcisk, ale to wcześniej czy później, proszę Państwa, przychodzi za to kara. No, młodzież nazywa to powrotem karmy. Ja strasznie nie lubię tego określenia. Nie jestem też osobą wierzącą, proszę Państwa, ale w jedno wierzę, że rzeczywiście człowiek, który przekracza wszelkie granice, który się uważa za nietykalnego, niezatapialnego, wcześniej czy później, proszę Państwa, wsiada do Titana i płynie na dno. Jeżeli miałbym się pokusić o jakąś wróżbę i zaznaczenie przyszłości Jerzego Owsiaka, to zmierzałbym raczej nie w kierunku załogi Titana, ale w kierunku Lecha Wałęsy, który też się czuł bohaterem świata, wręcz pierwszy. On nawet mówił, że jest pierwszy przed papieżem, a nie drugi po papieżu.
No i skończył tak, jak skończył, proszę Państwa, na własne życzenie. Wałęsę i jego legendę zabił sam Wałęsa. Z Owsiakiem będzie podobnie. On już był blisko tego, kiedy przekroczył granice nieprzekraczalne dla swojego środowiska, tego lewicowego, lewicowo-liberalnego, kiedy zwrócił się do Krystyny Pawłowicz wulgarnymi słowami, takim ordynarną wrzutką, która się sprowadzała generalnie do tego, że stara baba zwariowała, bo chłopa nie miała. Za to zapłacił w dwóch procesach, no ale się z tego jakoś wygrzebał. Natomiast znając jego charakter, znając jego czystą nienawiść, to jest fanatyzm, to jest amok do swoich przeciwników, do swoich oponentów, który chce zniszczyć za wszelką cenę, to jak się zachowuje po tych wyrokach, bo on dostał wyrok za sugestię, że Basia Piela jest nazistką, a teraz powiela te same zarzuty, no to zmierza wszystko w jednym kierunku, że Owsiak sam sobie zbuduje tego Titana i sam nim popłynie na dno. I nie powiem, proszę Państwa, żebym tej jakoś chciał go ustrzec przed tą operacją, przed tą podróżą, bo uważam, że ten człowiek to jest jeden z większych szkodników społecznych, który próbował, a na pewno skutecznie niszczył też ludzi, między innymi mnie, między innymi Basię Pielę i panią Pawłowicz, ale też szereg, dziesiątki osób publicznych traktował w taki sam sposób, no, napuszczając to całe stado fanatyków na swoich oponentów i kto nie przeszedł przez to piekło, proszę Państwa, to tego nie zrozumie. Także przy okazji kolejnego przegranego procesu przez Owsiaka warto przypomnieć, że taka postać istnieje i ciągle pozostaje bezkarna, ale mam nadzieję, że to się skończy dzięki ciężkiej pracy samego Owsiaka. Proszę Państwa, nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. Każdy samozwańczy Bóg czy półbóg wcześniej czy później spada z piedestału. Czy to jest milioner albo i miliarder, któremu się wydaje, że nie ma granic dla niego, nie do przeskoczenia, bo dysponuje pieniędzmi. No, czy to jest gigantycznymi pieniędzmi, czy to jest celebryta, czy to jest osoba, która jest uznawana no, za idola i wychowawcę niepodważalnego dzieci i młodzieży. Jeśli się zapomni raz, drugi i pokaże siebie samego takim, jakim naprawdę jest, no to jest właśnie podróż, która zmierza tam gdzieś w okolice dna oceanu, czyli 3,5 kilometra i więcej. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.